Siema wszystkim, z tej strony Sovly. Dzisiaj gramy kolejne 1 na 1, to już będzie chyba czwarty odcinek. Dzisiaj z nami Niko. No trochę mikro przerywa, ale mam nadzieję, że nie będzie już tak źle. Jeżeli wbijecie kolejne 10... Nie, teraz dobra, teraz podnieśmy próg. Jeżeli wbijecie 15 łapek w górę, to nagrywam kolejne 1 na 1 z osób, które w komentarzach napiszą swój nick oraz dadzą łapkę w górę i dostawią subika. A jeżeli dobijecie 700 subów, to zrobię wam konkurs na kilka grafik, a losowanie na grafikę, które ostatnio wrzuciłem filmik, będzie losowane po prostu dzisiaj po tej nagrywce. Także możemy zaczynać, żeby już nie przedłużać. Choć na 3 do góry budujemy. Raz, dwa, trzy. No jeszcze przypomnę, że stworzyłem serwer Discord specjalnie dla widzów, na którym jest bardzo dużo kanałów. Codziennie są te kanały refreshowane, role nowe będą. No, ogólnie serwer cały czas się będzie odświeżał. No i zachęcam was, żebyście wbili na 100 osób na Discordzie. Zrobię wam konkurs na PSC, także myślę, że warto wbić. No, a ja już nie gadam i skupiam się na gierce. XD. Dobra, 1-0 dla Nika i lecimy dalej. Więc możemy zaczynać 3, 2, 1, go. Pamiętajcie, aby subować ten kanał z dzwoneczkiem, bo teraz YouTube wprowadził taką nową aktualizację, która tam macie takie trzy dzwoneczki do wyboru i wybierzcie sobie ten, w którym pisze wszystko, ponieważ wtedy będą wam live'y przychodziły i ogólnie będzie gitas wszystko. Lagi chyba masz.
Wiem, mam. Tak. Nie ma.
Masz lagi.
Słaby internet.
Dobra, jest kolejna, druga runda dla mnie i lecimy dalej. W rundzie już trzecia runda jest 1-1, lecimy. Weź się bardziej builduj, bo bez sensu. Pierwsza gierka moja dzisiaj, powinienem się rozgrzać. Ty masz tą pompę, ja mam zwykłą.
Dobra, 2-1 dla mnie, zapraszam do kolejnej rundy. Nami zobaczymy teraz, kto wygra, także zaczynamy. Jeżeli teraz ja przegram, to jeszcze będziemy mieli jedną rundę, jeżeli wygram, to już koniec i wygrałem znowu.
Nie.
Ani razu jeszcze nie przegrałem w 1 na 1, także zobaczymy, może w końcu się ktoś spoko trafi, taki, żeby przegrał. I teraz mi będą pisać, no. A czepno ci! No, żebym to zrobił.
O kurde.
O, mało masz, widzę. Przestańcie do mnie pisać.
Youtubera.
Dobrze, pato. Dobra, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, 15 lajków to jest kolejny odcinek z 1 na 1 i losuję osobę z komentarzy. Jeżeli chcecie wziąć udział, to zostawicie lajka, subika z dzwoneczkiem, no i swój nick w komentarzu i dlaczego chcecie zagrać. Dzięki za oglądanie, siema.